Czasem jest taka sytuacja, że wchodzisz do knajpy, mówisz, ciekawe, czy zjem tutaj coś dobrego, bo nie lubię tego albo tamtego, więc rozmawiasz z kelnerką, a ona ci odpowiada, no wszystko polecam, wszystko, oczywiście, będzie pan zadowolony.
No tak, to wtedy ja bym wyszła, nie? Bo to bez sensu. No albo dobra, idziesz przez miasto, wcześniej kupiłeś sobie super czapkę, no i patrzysz, ktoś tam ma czapkę, przechodzisz dalej, ktoś znowu ma taką samą czapkę i wtedy sobie myślisz, nie no, wszyscy noszą takie czapki.
Mhm. Albo próbujesz się poukładać ze swoimi myślami i dochodzisz do jakiegoś momentu i myślisz, teraz to już wszystko wiem o sobie, wszystko już mam poukładane. Czy rzeczywiście?
No właśnie, a co to oznacza, jak Bóg mówi, że wszystko?
Prawdziwa tożsamość. Osobiste studium biblijne na cały rok.
W liście do Efezjan, w pierwszym rozdziale i trzecim wierszu jest napisane: Niech będzie błogosławiony Bóg Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa, który nas w Chrystusie obdarzył szczęściem uczestniczenia we wszelkim duchowym dobrodziejstwie. We wszelkim duchowym dobrodziejstwie. Wszelkim, jakie jest tylko możliwe.
Hmm. Rzeczywiście, kiedy szukamy odpowiedzi na pytanie, co mamy w Chrystusie, co mamy w Bogu, okazuje się, że Biblia właśnie odpowiada owym wszystko albo wszelkie zaspokojenie potrzeb mamy.
Mhm.
I mamy nadzieję, że to nie jest takie samo ograniczone.
No właśnie, tak sobie myślę, nie? Czy jak my mówimy wszystko, to co to oznacza wszystko?
Mhm.
Hmm.
Kiedy Bóg mówi wszystko, prawdopodobnie ma na myśli wszystko, bo inaczej jesteśmy straceńcami tak naprawdę. W beznadziejnej sytuacji zostawalibyśmy. Ale czytajmy, co jest w słowie napisane. W ten sam list do Efezjan, tylko że drugi rozdział, Paweł mówi o tym, że mamy przeobfite bogactwo Jego łaski okazane w dobroci wokół, wobec nas.
Mhm.
Przeobfite dobrodziejstwo, przeobfite bogactwo. To znaczy, że nie dość, że ci wystarcza na to, co potrzebujesz, to jeszcze się przelewa.
Mhm. Tak jak w psalmie, nie? Dawid pisał, że mój kielich jest przeobfity, albo że mój kielich przelewa się, że jest tego za dużo, że wypływa.
Mhm. Mhm.
No dobra, w e, Filipian, w liście do Filipian jest napisane w czwartym rozdziale, dziewiętnastym wierszu: a mój Bóg w pełni zaspokoi każdą waszą potrzebę według swego bogactwa w chwale w Chrystusie Jezusie.
Mhm.
Znowu jest, że w pełni, nie dość, że zaspokoi każdą, to jeszcze w pełni, tak po prostu obficie znowu, nie? Każda potrzeba.
Mhm. No, ja chciałbym zwrócić też uwagę na to, że nie tylko, że jest napisane, że w pełni, to jest napisane, że Bóg zaspokoi każdą naszą potrzebę.
Mhm.
No i jak tak tu sobie rozmawiamy o tym, że Bóg zaspokaja każdą naszą potrzebę, to możemy mieć wrażenie, że, że nie, że Bóg jest maszynką do zaspokajania potrzeb, taką maszyną vendingową, do której wrzucasz pieniążkę, pieniążek wrzucasz, wy, wybierasz towar i tak, i, i za chwilę go wyjmujesz.
Mhm. Mhm. I ci wyskakuje. Mhm.
Ostatnio jak byłem w szpitalu z ojcem, to próbowałem wodę sobie kupić, ale nie udało mi się. <laughs> Jak to z tymi maszynami bywa.
No właśnie, nie wszystko w maszynach.
Z drugiej jednak strony, jak popatrzymy na, na Jezusa, na to, co On robił na ziemi, to ewangeliści się rozpisują w dziesiątkach sytuacji.
Mhm.
w których kiedy tylko Jezus napotykał osobę, która miała potrzebę i albo on ją dostrzegał, albo ta osoba zgłaszała się do niego z jakąś potrzebą, to ta potrzeba zawsze była zaspokojona.
Mhm.
A jest powiedziane, że Jezus prawdziwy obraz Boga nam przedstawia.
No tak, dokładnie.
Co więcej, Biblia nas zachęca do tego, żebyśmy przychodzili do Niego z ufną odwagą. Paweł też to tak ładnie napisał, żebyśmy śmiale przystępowali do Niego z ufnością.
Tak.
No i zobacz, że to się wiele nie różni tak naprawdę od potrzeb, które są formułowane nie tylko w chrześcijaństwie, tylko w ogóle w poszukiwaniu drogi, tak, filozofii przez człowieka. We wszystkich innych religiach ludzie, śmiejąc się czasem z chrześcijan, że wy macie takiego jakiegoś dziwnego Boga, chodzą i szukają zaspokojenia swoich potrzeb, rozwiązania jakichś swoich spraw. I najczęściej ich po prostu nie znajdują, bo są to takie powierzchowne rozwiązania, tak, tymczasowe.
Mm.
I podobnie tymczasowe i powierzchowne rozwiązania są w chrześcijaństwie, jeżeli je traktujemy wyłącznie religijnie.
No właśnie, dokładnie.
Natomiast Bóg nas zaprasza do relacji, w której ufnie do Niego przychodzimy i obiecuje nam zaspokojenie wszystkich naszych potrzeb. I dopiero tu je możemy znaleźć.
Mm. Tak sobie myślę o tym, że jak to jest, bo tak jak rozmawialiśmy we wstępie, nie, że każdy, każdy, wszystko to są takie słowa, które często używamy i często one nie oznaczają właśnie takiego przeobfitego i mm, ogromu, nie?
Zawsze.
O, o których myślimy.
Mhm.
Bo no, po prostu nie jesteśmy w stanie jako ludzie tego nawet spełnić, tak? No i myślę sobie, że tak, no, uczyliśmy się o tym, jaki jest Bóg, że jest zawsze prawdą, że jest zawsze mm, szczery, prawdziwy, że nie ma w nim kłamstwa. Przecież też ostatnio mówiliśmy o tym, że diabeł jest ojcem kłamstwa, więc jak Bóg mówi, że wszystko, to znaczy, że to wszystko.
Mhm.
Więc jeśli bierzemy taką miarkę do naszych potrzeb i do tego wszystkiego, co mamy w życiu, taką miarkę, jaką bierzemy do tych wszystkich takich życiowych rzeczy, typu, że wszystko właśnie oznacza dwie osoby, albo nie, nie do końca to, co to, co to słowo naprawdę oznacza, to jak my ograniczamy Boże działanie w naszym życiu, albo jak ograniczamy swoje prośby do Boga, albo jak ograniczamy w ogóle myślenie o tym, co mamy w Bogu, bo, bo często jest tak, nie wiem, jak to jest w waszym życiu, ale często jest tak, że niektóre prośby albo niektóre potrzeby w ogóle nawet nie mamy miejsca, żeby wyrazić je Bogu, albo w ogóle ich nie poddajemy Bogu, nie myślimy nawet w ten sposób, no bo to są takie rzeczy po prostu, no, które my mamy tam i tyle, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Myślę, że duchowe, jeżeli, jeżeli Bóg nas y, Chrystusie obdarzył szczęściem uczestniczenia we wszelkim duchowym dobrodziejstwie i wszelką naszą potrzebę spełni, no to jeżeli nie masz jakiejś spełnionej, to zastanów się, czy może nie powiedziałeś o tym Bogu?
Mhm. No tak.
Inną kwestią chyba jest jeszcze to, że wszędzie tam jest napisane w Chrystusie mamy to, w Chrystusie mamy to, w Chrystusie mamy tamto, zaspokojoną każdą potrzebę.
Mhm. Tak, to prawda.
Chrystus nie miał problemu z tym, żeby te potrzeby, które napotykał z Bogiem, zaspokajać.
Mhm.
I my jesteśmy zapraszani przez Słowo, przez Słowo Boże, które czytamy, również przez Pawła w pierwszym liście Koryntian w drugim rozdziale, szesnasty wiersz jest taki, który czasem pomijamy, sądząc, że dotyczy czego innego, ale on tam zwraca uwagę na to, że my, jako nowe stworzenie, mamy umysł Chrystusowy, że mamy rozum taki jak Chrystus, że mamy taki sposób myślenia, że, że możemy go stosować
Mhm. Tak, jesteśmy myśli Chrystusowej. Mhm.
w naszych głowach, tak? W naszych umysłach, że, że mamy trzeźwy osąd taki jak miał Chrystus, że mamy zdolność pojmowania taką jak miał Chrystus. I to jest coś chyba, z czego musimy nauczyć się korzystać.
Mhm. Tutaj znalazłam też taki tekst, że napisane jest, że wiemy, że nikt zrodzony z Boga nie żyje w sposób grzeszny. Zrodzony z Boga strzeże się i złego nie dotyka.
Mhm. Gdzie to jest zapisane?
To jest w pierwszym liście Jana, w piątym rozdziale, w osiemnastym wierszu.
Mhm.
I tak myślę, jak to dotyka naszych potrzeb. No bo dostajemy różne jakieś złe rzeczy w życiu, prawda?
Mhm.
I mamy dużo różnych potrzeb, skoro napisane jest, że wszystko mamy w Jezusie. I później widzimy, że coś tam jest nie do końca zaspokojone. I widzimy, że diabeł coś miesza w naszym życiu, to jest napisane, że diabeł nie dotyka.
To jest chyba z tym umysłem Chrystusowym mocno powiązane, co?
Jeśli widzisz sens w tym, co robimy, podziel się dobrą nowiną z innymi. Subskrybuj nasz kanał, włącz powiadomienia i udostępnij ten film swoim bliskim. Obserwuj nas też na Facebooku i Instagramie. Dzięki!
Agnieszka ma takie swoje ulubione wyzwanie, które stawiamy ludziom na różnych grupach modlitewnych. Weź pierwszy rozdział listu do Efezjan, przeczytaj go w pierwszej osobie, tak? Czyli przeczytaj go o sobie. Tak jakby Bóg o tobie mówił, że masz to, masz tamto, jesteś taki albo inny.
Mhm.
To jest bardzo rozciągające ćwiczenie i pozwala też przyłożyć Słowo Boże do własnego życia.
No jak tak będziesz czytał, to przyłóż swoją każdą potrzebę albo jakąś jedną potrzebę, która jest niespełniona i zastanów się, czy wszystko to wszystko, czy każdy to każdy, bo w Bogu wszystko masz spełnione.
Mhm. Tak, Boże wszystko to jest o wiele więcej niż nasze wszystko. Żeby nauczyć się po to sięgać, musimy rzeczywiście ćwiczyć, w jakiś sposób ćwiczyć, tak? Znowu ćwiczenie kolejne. Musimy ćwiczyć umysł Chrystusowy, który już mamy. Musimy nauczyć się z niego korzystać i o tym będziemy za tydzień rozmawiać.
Do zobaczenia.